To miała być najlepsza noc w naszym życiu. Wieczór panieński Karoliny, mojej przyjaciółki jeszcze z liceum. Znałyśmy się całe życie, miałyśmy razem pić prosecco, tańczyć, śmiać się do rana i wspominać wszystko, zanim wejdzie na poważnie w małżeństwo. Było nas siedem. Wynajęłyśmy domek nad jeziorem. Śmiech, różowe balony, drinki w kształcie wiadomo czego. Byłyśmy głośne, może trochę za bardzo. Karolina wypiła dużo, nie pierwszy raz, ale tym razem była bardziej odklejona. Śmiała się nerwowo, cały czas zaglądała do telefonu. W końcu powiedziała, że musi się przewietrzyć. Wyszła sama, na zewnątrz było już ciemno. Nie wracała długo. Myślałyśmy, że się obraziła, że może coś się jej przypomniało, ale po 20 minutach zaczęłyśmy się bać. Znalazłyśmy ją przy brzegu. Leżała twarzą do dołu, w płytkiej wodzie. Telefon był obok, jeszcze podświetlony. Ostatnia wiadomość była do jej narzeczonego. Wiem, że ona była dziś z tobą i już nie musisz się tłumaczyć. Wtedy zrozumiałyśmy wszystko. On ją zdradzał, a ona wiedziała i nie chciała już udawać. Wieczór, który miał być świętem nowego życia, stał się końcem. Milczącym, cichym, rozdzierającym. Nie wiem, czy chciała odejść. Może tylko się potknęła, może liczyła, że ktoś ją zatrzyma, ale nikt jej nie zauważył, bo czasem najgłośniejsze imprezy ukrywają najcichsze tragedie.